Halo, halo, witam Was ciepło i serdecznie, moją drogą załogę. Tutaj Ania Sośnierz, online fitness coach i to jest podcast Fitness dla zapracowanych kobiet. Mamy już 160 odcinek. Dzisiaj, jako że jest czwartek, mamy też odcinek, w którym rozmawiamy o książkach. Taki nasz klub książki, co tydzień inna książka. A to jest podcast numer 1 dla kobiet, które chcą być silne, szczupłe i pewne siebie. Halo, halo Justyna, witam moją załogę. Więc, moje drogie, jako że wiecie, że ja jestem w trakcie pisania mojej książki, jestem też wielką fanką książek, to raz w tygodniu będziemy się widywać tutaj i rozmawiać o książkach. Więc fajnie, że jesteście i daj mi znać w komentarzu, skąd jesteś, przywitaj się i bardzo ciepło Cię witam. Moje drogie, dzisiaj będzie właściwie o książkach. <laughs> No to ciekawostka, nie? W każdym razie Jordan B. Peterson to jest właśnie autor książki, o której będę dzisiaj Wam opowiadać. I tak, ja czytałam Jordana Petersona właściwie dwie książki. Białystok wita, czołem, pozdro z Warszawy. Poza porządek, czyli kolejne 12 życiowych zasad. To jest ta aktualna książka, którą teraz czytam. Warszawa, no pozdro Warszawa. Teraz druga książka, którą czytam, to jest Poza porządek, właśnie te kolejne 12 życiowych zasad, a pierwsza było to 12 zasad, 12 zasad w antidotum na chaos. I jeszcze jego pierwsza książka, do której jeszcze nie zaczęłam czytać, czyli są to Mapy myśli. I zaraz Wam powiem, czemu tak bardzo lubię tego autora i tego człowieka. Jeżeli chodzi o Petersona, to on jest profesorem psychologii na Uniwersytecie w Toronto. Przeczytam Wam tutaj, co jest na książce o nim napisane, a zaraz powiem coś od siebie. W trakcie swojej kariery wykładał psychologię, osobowości i mitologię, pełni funkcję konsultanta, sekretarza generalnego ONZ oraz pomagał swoim pacjentom radzić sobie z lękiem, depresją i zaburzeniami obsesyjno-kompulsywnymi. Jego książka Mapy Sensu zrewolucjonizowała psychologię religii. Gdy zajmował stanowisko profesora Uniwersytetu Harvarda, został nominowany do prestiżowej nagrody Levenson Teaching Prize. Dobra, więc to jest Peterson, jest osoby, które są na żywo, na wideo, mogą go sobie obejrzeć. To jest gość, który będzie na wykładzie w Warszawie w tym roku, w czerwcu i oczywiście mam już wejściówki na jego wykład. Idę z moją przyjaciółką i z moim kumplem. W każdym razie, co wam chciałam opowiedzieć? Cześć. Moja droga załogo, to jest książka, może tak, ja jestem na takim okresie, że trochę irytują mnie książki, które są za bardzo takie oderwane od rzeczywistości, takie super duchowe, nie? To miałam kiedyś na to okres, teraz już go nie mam, czyli właśnie te książki, one się też wyglądają tak, że bardzo często jest tam skupienie się na jednej małej rzeczy, czyli na przykład książka o afirmacjach, nie? Tylko i wyłącznie będziesz stosować afirmacje, zmienisz swoje życie na lepsze, afirmacje, afirmacje, tylko afirmacje i na wszystkie inne dziedziny życia afirmacje, nie? I nic o innych rzeczach nie jest mówione. Czyli o tym, że jak skończysz afirmować, to trzeba iść do roboty, nie? Jak skończysz afirmować, to dalej musisz popatrzeć na siebie w lustrze i powiedzieć te na przykład słowa i szczerze w to uwierzyć, nie? Więc takie rzeczy po prostu, no ja trochę mnie irytują, więc ja już się tego naczytałam i mam taką fazę, że mnie to już tak bardzo nie ciągnie. Natomiast tutaj właśnie w książce Petersona, to jest, no jest książka o psychologii, tak zwane self-help, czy w Polsce się na to mówi poradniki, nie? I to jest taki poradnik, który jest trudny do przeczytania. Bardzo inteligentnym pisarzem i człowiekiem jest Peterson, więc on bardzo mądrych słów używa i też fajne porównania, więc to jak najbardziej tak. Ale czemu to nie jest jakby, dlatego nie jest trudna ta książka, tylko dlatego, że jak zaczniemy czytać i tutaj są takie zasady, na przykład w tej książce, nie? Nie umniejszaj pochopnie wartości instytucji społecznych oraz twórczych osiągnięć. Wyobraź sobie, kim mogłabyś być, a następnie wytrwale do tego dąż. Nie ukrywaj w niechcianych spraw we mgle. Zauważ, że szansa pojawia się tam, gdzie zrzeczono się odpowiedzialności. Jeżeli czegoś nienawidzisz, nie rób tego. Porzuć ideologię. I dużo, dużo więcej, nie? Takich rzeczy. I on bardzo fajnie w tych książkach, opowiem Wam o tej w pierwszej książce, czyli te 12 zasad w antidotum na chaos, w której on świetnie opisuje na przykład takie rzeczy jak zaopiekuj się sobą jak swoim najlepszym przyjacielem, gdzie porównuje na przykład to, jak my się opiekujemy naszymi bliskimi albo naszymi dziećmi czy zwierzakami, jak są chore, a jak nie jesteśmy w stanie popatrzeć na siebie i nawet wziąć takich leków, które nam przepisze lekarz, nie? Żebyśmy my były zdrowe. I jak się popatrzy na to i faktycznie tak popatrzy się szczerze na siebie w lustrze, no to ta książka, te rzeczy są mega realne. My teraz żyjemy w takich czasach, gdzie ceni się bardziej wygodę, poprawność polityczną, to, żeby nikogo nie urazić, to, żeby nie powiedzieć prawdy. Słuchajcie, teraz się w jednym z magazynów w Stanach Zjednoczonych, która się nazywa Health, czyli zdrowie, było pokazane zdjęcie osoby, kobiety, która jest otyła, czyli nie z nadwagą, tylko otyła. I było podpisane nowe zdrowie, New Health, nie? I tak Przecież jak można mówić, że coś, co jest niezdrowe, co powoduje choroby właśnie cywilizacyjne i związane z otyłością, jest nowym zdrowiem? Totalnie bez sensu, nie? I jak po prostu my uczymy młodzież, czy my patrzymy na to, że coś, co nie jest zdrowe, wmawia nam się, że jest zdrowe. I tak wygląda dzisiejszy świat bardzo często, nie? Jest bardzo dużo populizmu, bardzo dużo jakiegoś klepania po dupci czy po plecach w miejscu, gdzie po prostu powinno się szczerze popatrzeć na siebie i powiedzieć, okej, i tutaj jakby tak indywidualnie, okej, nie? Może iść spoko, dbasz o swojego psa, ale nie umiesz zadbać o siebie, nie? I jak my sobie przerobimy właśnie taką książkę i to nie jest książka, którą się przeczyta w jeden wieczór, nie? Jak sobie usiądziemy i przeczytamy tą jeden rozdział, nie? Przemyślimy go, damy sobie na przykład tydzień na taki rozdział i rozpiszemy to na papierze, to to jest coś, co nam faktycznie może bardzo pomóc ruszyć do przodu, nie? Jak czujemy się, że jesteśmy gdzieś po prostu uwięzione, nie? Więc tu Wam bardzo mocno tą książkę i Jordana Petersona mega Wam polecam, bo wiecie, ja czytam dużo książek i też dużo książek takich psychologicznych czytałam, natomiast jak polecam książki na przykład moim klientkom, czy jak mnie ktoś z przyjaciół zapyta o książkę, no to bardzo niewiele jest takich książek, które ja jestem w stanie na przykład z dziedziny właśnie psychologii polecić. To jest na przykład to <laughs> jest na przykład właśnie Peterson, to jest na przykład Love Languages, też są bardzo dobre, czyli języki miłości. Jest kilka książek, ale naprawdę bardzo niewiele, więc to jest taka fajna, taka dobra, trudna książka, bardzo realna, więc tu Wam ją mogę mega polecić. I co jest też bardzo świetne w tej książce, to jest to, że Peterson bardzo szczerze też opisuje o tym, jak wygląda jego życie. I to jest gość, który pracuje przez większość swojego życia po kilkanaście godzin dziennie. Nie tak jak standardowo teraz się mówi, pracuj 8 godzin, a później już odpoczywaj, tylko on faktycznie mówi o tym szczerze, że wstaje wcześnie rano i po prostu przez większość dnia pracuje. Mając żonę, mając dzieci, to już oczywiście dorosłe, natomiast szczerze o tym opowiada. I bardzo fajnie też opisał tutaj w tej najnowszej książce, czyli Poza porządek, sytuację, jaka jego dotyczyła właśnie w momencie, gdy zaczęła się pandemia. Wtedy jego żona zachorowała na bardzo rzadki rodzaj raka. On przez większość życia ma depresję, więc jakby przez większość życia jest na dużej ilości leków, właśnie też opioidalnych.
żeby zmniejszyć właśnie odczucie bólu przy tam jego innych dolegliwościach. No i bardzo realnie opowiadał i opisywał w książce o tym, jak nie był w stanie zobaczyć swojej żony przez kilka długich miesięcy, jak sam był pozamykany na przykład w szpitalu psychiatrycznym w Rosji, żeby pomóc mu na odwyku, żeby pomóc mu po prostu zejść z tych leków, żeby on był w stanie normalnie funkcjonować. Fajnie też opowiada właśnie to, jak wpływa na nas pandemia. To jest sam wstęp do tej książki, to jest tyle rzeczy. I jak my sobie to poczytamy i też fajnie jest każda z tych zasad opisana właśnie na jakimś micie, czyli takim micie, w których my wyrastamy, nie? Tam wiadomo, Biblia i te wszystkie inne opowieści, które są w naszej kulturze, czyli jakby tutaj on to pokazuje, pokazuje on to też w swoim właśnie życiu, czy też na przykład na przykładzie swoich klientów, swoich pacjentów, nie? I niesamowicie się tego słucha, znaczy niesamowicie się tego czyta. Ja też słucham jego podcast, więc jestem jego dosyć sporą fanką, chociaż wiem, że dla społeczności LGBT dużo osób jest jemu bardzo nieprzychylnych, ale tutaj mi nie chodzi o to, żeby każdemu dogodzić, tylko żeby powiedzieć szczerze, jak to wygląda. Więc mogę Wam powiedzieć, że jeżeli chodzi o takie odkrycie tego 2021 roku, to jest książka, jego pierwsza, czyli te 12 zasad w antidotum na chaos, a w tym roku już właśnie początek tego roku, czyli spoza porządek, kolejne 12 życiowych zasad. Jeszcze trochę i postaram się dokopać i przeczytać jeszcze Mapy sensu, ale wiem, że to jest mega trudna książka, mega <laughs> duża, nie? Z dużą ilością stron i liter, którą trzeba przeczytać, ale chcę Wam po prostu powiedzieć, że jeżeli jesteś też w takim podobnym okresie jak ja, czyli potrzebujesz po prostu takiej realnej rozmowy, na wiele sposobów wytłumaczenie, dlaczego warto jest tak, a nie inaczej robić i do czego cię to może doprowadzić, czyli żeby pomyśleć i popatrzeć o kilka kroków do przodu, to to jest dobra książka. Albo <laughs> dołączenie do grona mojej załogi, to też jest dobra rzecz, bo właśnie o takich rzeczach też ja Wam bardzo często opowiadam. I moja droga załogo, czyli jak zawsze, będzie mi bardzo miło, jeżeli dasz znać w komentarzu, jaką książkę Ty teraz czytasz, albo jaką książkę polecasz i myślisz, że powinnam przeczytać, albo teraz też coraz częściej piszecie do mnie, że czytacie książki, które ja Wam polecam. Jeżeli czytałaś jakąś książkę, którą ja Ci poleciłam, to daj mi znać też w komentarzu czy w wiadomości odnośnie tego, jak ta książka na Ciebie wpłynęła i czy ta książka właśnie według Ciebie Też jest dobrą książką. I z książkami jest, wiecie, nieraz tak, że przeczytamy tą książkę i ona sobie tam gdzieś leży, czy nawet kupimy, przeczytamy trochę, właśnie, czy przeczytamy trochę i widzimy, że to nie jest ten moment, nie? I później wróci, czy za jakiś rok, czy 2 lata ta książka i ten pomysł, o kurde, ja o tym tutaj czytałam, to jest teraz ten moment, że jest mi to potrzebne, nie? I bęc lecę po prostu do mojej szafki z książkami i wybieram tą książkę, albo jeżeli jej nie mam, to zamawiam po prostu w e-booku, czy od razu, żeby ją mieć, czy słucham w audiobooku, nie? To jest to. I na otwartym sercu piszę dokładnie, szerokie spojrzenie, to lubię. To jest właśnie to. Więc moja droga załogo, to jest właściwie tyle, co chciałam dzisiaj powiedzieć. Jeżeli jedną z tych książek chciałabym może bardziej polecić, to ja bym jak najbardziej zaczęła od 12 zasad w Antidotum na Chaos, czyli tej książki, którą wydał jako drugą. Pierwszą książkę wydał właśnie te mapy sensu, później była 12 zasad w Antidotum na Chaos, którą ma moja była sąsiadka. No i teraz tą, czyli Poza porządek, czyli tą książkę jako drugą, a ja będę czytać jako trzecią Mapy sensu, bo wiem, jak dużo można się tam dowiedzieć. To jest tyle na dzisiaj, więc moja droga załogo, jeżeli chcesz, żeby Ci pomóc indywidualnie, a ja się zajmuję tym, że pomagam i odchudzam kobiety przez dietę, trening, nastawienie i też mindfulness, albo też teraz druga działka, jaką rozwijam, czyli to jest taki mental coaching i co do tego też prowadzę już, jakby układam sobie i niedługo będą premiery moich programów, więc jeżeli w takim temacie też jest, potrzebujesz wsparcia, to daj mi znać w wiadomości i tutaj najlepiej na Instagramie anna.sośnierz, no i omówimy sprawę, umówimy się na rozmowę. Dobra, to tyle na dzisiaj. <laughs> Dobra, to ja sobie później o tym przeczytam na otwartym sercu, dzięki. Więc moja droga załogo, to jest tyle na dzisiaj. To był podcast Fitness dla zapracowanych kobiet, 160 odcinek. Jeżeli chcesz pomóc mi i podcastowi, żeby się roznosił, żeby więcej osób go słuchało, a mamy coraz to lepsze statystyki, najlepsze, jeżeli chodzi o cały okres, właściwie ponad roku, gdzie robię ten podcast, to będzie mi miło, jeżeli właśnie skomentujesz, zaobserwujesz, zalajkujesz i podeślesz swoim znajomym, czy na przykład zapiszesz sobie na później i dzięki temu właśnie, co dzięki temu? Dzięki temu algorytmy mediów społecznościowych polubią mnie bardziej, będą mnie pokazywać większej ilości osób, więc większa ilość osób dostanie właśnie możliwość posłuchania sobie tego podcastu. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Jutro o 11:00 widzimy się Na żywo tutaj na Instagramie, na TikToku, a później nagranie z tego treningu jutrzejszego będzie też dostępne na YouTubie. Niestety dalej nie mam możliwości robienia live'ów na Facebooku, co mi trochę utrudnia życie. No niestety trzeba się do tego jakoś przyzwyczaić i czekam na odpowiedź z Facebooka. Niech moc będzie z Tobą. Wszystkiego dobrego. Dzięki.